Witajcie! Dzisiaj będziemy kontynuować naukę poprzedniego mazurka, czyli Topolina. Mazurka pod tytułem Topolina. Jest to mazurek pana Tadeusza Jednaka i znajdźcie w pierwszą część, jeśli jej nie widzieliście, aby zacząć tę naukę. W poprzedniej części omówiliśmy budowę tego mazurka trzyczęściową, ozdobnik zwany wyciąganiem nuty, a dzisiaj pójdziemy kawałek dalej. Mazurek ten w drugiej części, która jest częścią taką dodaną, rytmizowaną, dokładnie mieści się w schemacie, o którym także mówiłam w innych filmach, schemacie rytmicznym, który można nazwać raz, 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 trzy, dwa. Jest to przesuwanie akcentu i jest to bardzo charakterystyczne dla oberków i dla mazurków. Brzmi to mniej więcej tak. La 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 la. Jeszcze raz. Ta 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 da ta da ta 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 da ta da ta. Czyli to jest raz, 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 trzy, dwa. Ra la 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 la. To, co jest takie egzotyczne, właściwie jest proste, jeśli się to przeanalizuje. Więc melodia właśnie służy wydobyciu tych akcentów. Spróbujemy teraz ją zagrać. Przypominam, że gramy tą drugą dodaną część, a właściwie trzecią, na dana dana.
Raz, trzy, dwa. Taka jest końcówka. Raz, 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 trzy, dwa. Najlepiej będzie ćwiczyć sobie czasami z klaskaniem melodię. Wystarczy samo nucenie, a potem właśnie można spróbować nastawić sobie jakiś rodzaj metronomu. Jest świetny program do bębnienia dla skrzypków, nazywa się bębnista.pl. Znajdźcie go sobie w internecie i tam można ustawić sobie bęben i do niego grać. Kiedy już sobie tak ułożymy tę melodię po prostu, możemy ją jeszcze urozmaicić różnymi ozdobnikami. Jednym z nich jest wejście w górę. Taką wycieczkę robimy sobie w górnej części i wracamy z powrotem do naszej melodii. Spróbuję to zagrać wolniej. A teraz z tym ozdobnikiem. Jest to także wyciąganie nuty i jest to bardzo, bardzo charakterystyczny na Radomszczyźnie, piękny moim zdaniem ozdobnik. Można go też zastosować zresztą w pierwszej części. Jak ćwiczyć? Wolno. <laughs> Oczywiście wolno. Wysoka topolina, liścia szerokie. La, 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 la. Starajmy się tak to wyćwiczyć, żeby nie wywalać całej melodii, czyli i nie wywalać tego rytmu, w który wchodzimy.
Dlatego też nadajemy temu ozdobnikowi takie przyspieszenie. To nie jest równiutko ta, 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 tylko ta, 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 ta. Tylko wtedy on ma sens i służy dynamizowaniu tej melodii. On służy podkreśleniu tej wysokiej nuty, na którą wchodzimy. Myślę, że trzeba ćwiczyć wolno, a potem nadać mu tę charakterystyczne przyspieszenie. Przy okazji innych filmów mówiłam o tym, że rytmika mazurka jest kołem, a nawet powiedziałabym, że jest krzywym kołem. Czyli jest takim kołem, który ma zwolnienia i przyspieszenia. Kiedy mamy bębnistę, możemy zwrócić jego uwagę na to, że nie wszystkie wartości w mazurku są identyczne. Skrzypkowie, kiedy tłumaczą początkującym skrzypkom lub bębnistom, jaki jest rytm mazurka, często mówią raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, kładąc nacisk na dwójkę, co nie znaczy, że ją bardzo opóźniają. To nie jest raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, to jest raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I to już powoduje taki lekkie skrzywienie tego koła, które się toczy, tak jakby koło podskakiwało lekko na jakimś wyboju. I z tego bierze się ten taki ruch przyspieszania, zwiększania jakby tempa w mazurku, a potem rozciągania. Myślę, że poruszyliśmy tutaj szereg ciekawych zagadnień. Życzę Wam udanej pracy z tym mazurkiem, a ja jeszcze na koniec go zagram.